Siemano, witajcie w nowym szorcie na kanale. Kolejne zakupy złomowe. Siata pełna. Tutaj to, co było, to się później nagra film. To były pierwsze zakupy. Drugie zakupy przerobiliśmy. No, nie licząc tam, bo jeszcze wcześniej kupowałem, pamiętacie? Tam chyba nie? Tak, kupowamy silniki, agregaty. Ale tu chodzi o takie zakupy, wiecie, takie lepsze. Czyli tu pierwszy, tu jest jakiś w ogóle taki silnik chyba, cewka, może nie wiem. Wygląda jak cewka. Także tu pierwsze, trzeba je przerobić. Drugie już przerobione, czterdzieści dwa złote na plus. Trzecie zakupy, jeszcze szorcik nie opublikowałem, ale no, yy, dziś opublikuję. I dzisiejsze zakupy po dwa złote. Ja widziałem yy, ten piwol, takie kupywał te A B S pompy yy, po trzy chyba złote nawet, czy dwa pięćdziesiąt i mu się opłacało. Więc czemu mi po dwa ma się nie opłacać? Nie. No. No i tu pompa A B S i na dole kilka jakiś kluczyk, kombinerki, nie, jakieś takie gówienko i tam jeszcze jakieś styczniki z kuchenek gazowych są. No, więc będziemy rozbierać to za, za jakiś czas. Bo najpierw trzeba ogarnąć to, to i to, bo sporo miejsca zajmuje, a to mało. Więc teraz biorę się za nagrywanie tego filmu. A czterdzieści złotych, dwadzieścia dwa kilo. No. Widzicie, gdybym to dał po dwa złote, powiedział nie po, po złoty pięćdziesiąt, to bym zapłacił czterdzieści, a tak jest trzydzieści, czyli dycha będzie na pewno zarobku. Dobra, to co? Ja zaczynam nagrywać ten film, a w tym szorciku to na tyle. Cześć!